Panie Boże, Stwórco i Zbawicielu, który jesteś światłością na naszej drodze, wzywamy Ciebie w tej chwili, abyś spojrzał na tych, którzy cierpią w samotności, w zimnie i w mroku. Ty, który widzisz każdą duszę, każdą łzę, każdego człowieka, który nie ma dachu nad głową, prosimy Cię, otocz ich swoją miłością, łaską i opieką. Boże, Ty, który sam przyjąłeś ubóstwo, aby uczyć nas pokory, abyś mógł dotrzeć do serc tych, którzy stracili wszystko. W Twoim Synu Jezusie Chrystusie widzimy obraz pełnej ofiary, pełnej miłości, pełnej poświęcenia. On, który stał się bezdomny, abyśmy my nie musieli nigdy doświadczać prawdziwego osamotnienia. W chwilach ciemności Ty jesteś naszą nadzieją, naszą siłą, naszą schronieniem. Prosimy, Panie, abyś dał nadzieję tym, którzy w tej chwili błądzą po ulicach, którzy szukają miejsca, by odpocząć, by poczuć się bezpiecznie, by poczuć się kochanymi. Panie, niech Twoja miłość napełnia ich serca. Prosimy Cię, abyś dotknął ich dusz swoją łaską, napełniając ich serca pokojem. Niech w tych chwilach samotności poczują Twoją obecność, która rozprasza wszelką ciemność. Ty, który jesteś źródłem wszelkiej pociechy, spraw, by znaleźli oparcie w innych ludziach, którzy podniosą ich na duchu, którzy wyciągną do nich rękę pomocy, aby wyjść z tej nędzy, z tej niewiedzy, z tej biedy. O Panie, wejrzyj na tych, którzy są bezdomni, nie tylko w sensie materialnym, ale i duchowym. Tak wielu z nich czuje się porzuconych przez świat, odrzuconych przez społeczeństwo, a jednak Ty nie odrzucasz nikogo. Ty w każdym z nas widzisz godność Twojego stworzenia. Przebacz im, Panie, ich grzechy i otocz ich swoją opieką, aby znaleźli drogę powrotu do Ciebie, do zbawienia, do miłości. Panie, my, którzy mamy domy, którzy mamy dach nad głową, przypomnijmy sobie, jak wielką łaską jest nasze życie. Przypomnijmy sobie, jak bardzo musimy być wdzięczni za to, co mamy i jak bardzo musimy dzielić się tym z innymi. Prosimy Cię, Panie, natchnij nasze serca, abyśmy byli wrażliwi na cierpienie tych, którzy nie mają dachu nad głową, którzy są w potrzebie.
Otwórz nasze oczy na ich ból, abyśmy nie byli obojętni na ich los. Panie, nasza modlitwa jest pełna nadziei, bo wiemy, że z Tobą wszystko jest możliwe. W Tobie jest uzdrowienie, jest pokój, jest miłość. Błogosław tym, którzy są bezdomni, daj im siłę, by wytrwali w wierze, w nadziei na lepsze dni. Zbuduj w ich sercach wiarę w to, że wkrótce nadejdzie zmiana, że Twoja pomoc jest blisko. Chcemy Cię, Panie, prosić, abyś pobudził nasze serca do działania, abyśmy pomagali tym, którzy są w potrzebie. Daj nam odwagę, by działać w Twoim imieniu, by dzielić się tym, co mamy, z tymi, którzy są w potrzebie. I niech Twoja miłość napełnia nasze serca, byśmy nigdy nie zapomnieli, że jesteśmy powołani do tego, by kochać innych tak, jak Ty nas kochasz. Panie, z ufnością oddajemy Ci wszystkich bezdomnych, wszystkich tych, którzy żyją w nędzy, w cierpieniu, w samotności. W Twoich rękach składamy ich los, wiedząc, że Ty jesteś miłosierny i pełen łaski. Amen. Boże Ojcze, nasz opiekunie i pocieszycielu, w tej chwili z pokorą i nadzieją zbliżamy się do Ciebie, prosząc o Twoje miłosierdzie dla tych, którzy błąkają się po świecie, pozbawieni domu, rodzinnego ciepła i poczucia bezpieczeństwa. W Tobie, Panie, znajdą pociechę wszystkie zapomniane dusze, które borykają się z samotnością i głodem, które z każdym dniem tracą nadzieję na poprawę swojego losu. Zmiłuj się nad nimi, Panie, i napełnij ich serca pokojem. Ty, który zawsze jesteś blisko tych, którzy cierpią, obdarz ich poczuciem, że nie są sami, że masz dla nich plan, że Twoje miłosierdzie jest nieograniczone. Niech każdy, kto w tej chwili odczuwa ból i smutek, poczuje w Twojej obecności poczucie bezpieczeństwa i nadziei. Pozwól, aby ich serca były otwarte na Twoją łaskę, a ich dusze otulone miłością, którą Ty ofiarujesz każdemu człowiekowi, zwłaszcza tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Boże, pamiętamy, że Ty powiedziałeś, że choćbyś miał 100 owiec i jedna z nich zbłądzi, Ty pójdziesz za nią, aby ją odnaleźć. Mt 18:12. Ty nie zapominasz o żadnej z Twoich owiec. Widzisz każdego człowieka w jego zmaganiach, w jego trudnych chwilach. Widzisz tych, którzy błądzą po ulicach, którzy są odrzuceni przez społeczeństwo. Panie, nie pozwól, aby jakiekolwiek życie zostało zapomniane. Spraw, abyśmy Twoi wierni słudzy dostrzegali w każdym człowieku Twoje odbicie, Twoje stworzenie, które ma wartość i godność w oczach Boga. Modlimy się, abyś obdarzył wszystkich bezdomnych poczuciem przynależności. W świecie, który często ignoruje i odrzuca tych, którzy są w najtrudniejszej sytuacji, niech każdy z nich poczuje się ważny, że nie został zapomniany. Pokaż im drogę, która prowadzi do wspólnoty i miłości. Oświeć serca ludzi, aby byli otwarci na pomoc, na dobro, które mogą dać tym, którzy są w potrzebie. Panie, prosimy Cię, abyś obdarzył nas wrażliwością na cierpienie innych, abyśmy nie tylko modlili się za tych, którzy są bezdomni, ale także wychodzili im naprzeciw, pomagali im w miarę naszych możliwości. Wiesz, Panie, że nie zawsze mamy wiele, ale w Tobie znajduje się pełnia. Spraw, abyśmy dostrzegali w innych ludziach Twój obraz, byśmy pomagali im w miłości i miłosierdziu, aby każdy, kto przeżywa trudności, czuł się zrozumiany, a nie osądzany. Panie Jezu, Ty, który chodziłeś po ziemi, dając siebie całkowicie dla dobra innych, daj nam przykład, jak żyć. Ty, który nie miałeś gdzie głowy oprzeć, a mimo to głosiłeś dobrą nowinę, niech Twoje słowa staną się dla nas przewodnikiem. Ty, który uzdrawiałeś chorych, pocieszałeś smutnych, niosłeś pomoc każdemu, kto tego potrzebował, daj nam serca pełne miłości, byśmy w każdym spotkaniu dostrzegali możliwość niesienia pomocy. Niech w każdej modlitwie, którą zanosimy w Twoje imię, pojawia się również nasze pragnienie działania. Prosimy Cię, abyśmy nie pozostawali bierni, lecz otworzyli serca i umysły na tych, którzy są w potrzebie. Niech nasze słowa i uczynki będą odbiciem Twojej miłości. Prosimy, abyś obdarzył nas siłą do działania w Twoim imieniu, nie tylko w słowach, ale i w czynach. Boże, wierzymy, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Wiemy, że tylko Ty potrafisz uzdrowić zranione serca i przywrócić nadzieję tym, którzy ją utracili. Wierzmy w to, że w Twoim czasie i w Twojej mocy każdy bezdomny, każdy opuszczony, każdy samotny znajdzie schronienie w Twojej opiece. I niech przez nasze działania, przez naszą modlitwę ich życie stanie się lżejsze, pełniejsze i bardziej pełne nadziei. Panie, niech Twoja wola wypełnia się w ich życiu. Spraw, aby znaleźli drogę do Ciebie, aby doświadczyli Twojej miłości i pokoju. Amen. Panie nasz Zbawicielu, w tej chwili jeszcze bardziej zgłębiamy się w modlitwie za tych, którzy żyją na marginesie społeczeństwa, którzy są bezdomni nie tylko fizycznie, ale także duchowo. Modlimy się o ich zbawienie, o ich powrót do pełni życia, które Ty, Boże, dla każdego człowieka przygotowałeś. W Twoich rękach leży każda dusza, a Ty wiesz, jakie są najgłębsze pragnienia tych, którzy błąkają się po ulicach, żyjąc w strachu, niepewności i cierpieniu. Widzisz ich cierpienie, Panie, i napełniasz je miłosierdziem. Panie, wejrzyj na tych, którzy cierpią z powodu bezdomności. Wiemy, że w ich bólu i tęsknocie jest głęboki żal, ale także ogromna potrzeba miłości. Ty, który nadszedłeś na ziemię, by uzdrawiać rany, nie zapominasz o nich. Widzisz ich nie tylko w ich zewnętrznych trudach, ale także w ich wewnętrznych zmaganiach. Prosimy Cię, abyś przywrócił im nadzieję, abyś pozwolił im odkryć, że ich życie ma wartość, że są częścią Twojego planu zbawienia. W każdym z nich dostrzegamy Twoje obrazy, Twoje stworzenia, które Ty kochasz bezwarunkowo. Panie Jezu, Ty powiedziałeś, że nie tylko chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Mt 4:4. Wiemy, że tak jak chleb jest niezbędny do życia fizycznego, tak Twoje słowo jest niezbędne dla życia duchowego. Dlatego modlimy się, byś napełnił serca bezdomnych Twoim słowem, słowem, które daje poczucie bezpieczeństwa, które daje nadzieję na lepsze jutro. Aby każde słowo, które do nich dotrze, było dla nich jak chleb, który syci duszę, pociesza i prowadzi do Ciebie.
Prosimy Cię, abyś przez Ducha Świętego dotykał serc tych, którzy mogą im pomóc, tych, którzy mają dom, którzy mają stabilność życiową. Napełnij ich serca miłością i współczuciem, by nie tylko z litości, ale z głębokiej miłości do drugiego człowieka otworzyli swoje serca i drzwi swoich domów, abyśmy tak jak Ty nie bali się dotknąć tych, którzy są odrzuceni, którzy są na marginesie. Panie, Ty jesteś tym, który widzi każdego z nas, nie patrzysz na naszą zewnętrzną powierzchowność, lecz na serce. Napełnij nas sercem pełnym miłości, byśmy mogli dostrzegać w innych Twoją obecność. Boże, przyjdź z pomocą tym, którzy zmagają się z uzależnieniami, z traumią, z niezdolnością do znalezienia drogi wyjścia z sytuacji, w której się znaleźli. Wiesz, że nie wszyscy bezdomni są bezdomni tylko z powodu biedy. Często jest to efekt głębszych problemów emocjonalnych, społecznych, a czasem duchowych. Prosimy Cię, Panie, uzdrów te rany, przywróć im zdrowie ciała i ducha, spraw, aby znów poczuli się pełnowartościowymi członkami społeczeństwa. Daj im możliwość ponownego ułożenia swojego życia, poczucie, że mogą zacząć od nowa. Ty, Panie, jesteś Bogiem, który daje nowe początki, który przebacza i podnosi z upadku. Boże, chcemy również modlić się o tych, którzy żyją w bezdomności nie z wyboru, ale z braku pomocy ze strony innych ludzi. Pamiętamy, że Ty, Panie, powiedziałeś, że każdy, kto poda kielich zimnej wody, nie utraci swojej nagrody. MT 10:42. W Twoich oczach każdy akt dobroci, choćby najmniejszy, jest wielki. Modlimy się, abyśmy nigdy nie byli obojętni na cierpienie innych, byśmy potrafili wyciągnąć pomocną dłoń, nawet jeśli nie możemy pomóc wszystkim. Ty, Boże, wiesz, że czasami gesty miłości, choć małe, mogą zmienić życie drugiego człowieka. Panie Jezu, Ty powiedziałeś, że co uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. Mt 25:40. Pamiętamy o tych słowach i chcemy żyć w zgodzie z nimi. Pomóż nam rozpoznać w każdym bezdomnym Twoje oblicze. Pomóż nam widzieć w ich oczach Nie tylko ból, ale również naszą szansę na to, by stać się lepszymi ludźmi. Daj nam łaskę, byśmy w każdej potrzebującej duszy dostrzegali okazję do szerzenia Twojej miłości, Twojego miłosierdzia. Boże, niech nasza modlitwa stanie się nie tylko słowami, ale także czynami. Prosimy Cię, abyś wzbudził w naszych sercach pragnienie niesienia pomocy. Daj nam siłę, byśmy stali się światłem dla tych, którzy żyją w ciemności. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości, a nasze ręce niech będą narzędziami, które pomogą wznosić tych, którzy upadli. Amen. Panie Boże, Ty, który jesteś źródłem wszelkiej nadziei i miłosierdzia, po raz kolejny zbliżamy się do Ciebie, prosząc o pomoc dla tych, którzy są bezdomni, którzy borykają się z brakiem bezpieczeństwa, spokoju i godności. Modlimy się o to, abyś w swojej nieskończonej miłości obdarzył ich poczuciem, że nie są zapomniani, że mają wartość, że w Twoich oczach są kochani. W tej chwili, kiedy tak wielu z nich boryka się z wielką niepewnością, spraw, aby odkryli, że w Tobie zawsze znajdą schronienie, nawet w najcięższych chwilach. Panie, Ty powiedziałeś: błogosławieni, którzy płaczą, albowiem oni będą pocieszeni. Mat 5,4. W tych słowach odnajdujemy pocieszenie, które Ty obiecujesz tym, którzy cierpią, którzy żyją w ciemności, którzy przeżywają smutek, ból i samotność. Modlimy się o to, aby każdy z tych, którzy nie mają domu, poczuli Twoją pociechę, aby Twoja obecność napełniła ich serca nadzieją na lepsze jutro. Pokaż im, Panie, że nie są sami, że jesteś przy nich, że nie zapomniałeś o nich. Panie, w Twojej Ewangelii uczysz nas, że co zrobiliście jednemu z tych moich braci najmniejszych, mnieście uczynili. Mt 25:40. Dlatego prosimy Cię, abyś w każdym bezdomnym dostrzegał Twojego brata, Twoją siostrę, którą jesteśmy wezwani kochać. Spraw, abyśmy nie byli obojętni na ich cierpienie, abyśmy widzieli w ich oczach nie tylko smutek, ale także Twoje oblicze, które wzywa nas do działania w miłości. Panie, prosimy Cię, abyś obdarzył nas sercem wrażliwym na potrzeby innych. Niech nasze modlitwy nie będą tylko słowami, ale niech zmieniają nasze postawy.
Spraw, abyśmy wyciągnęli ręce do tych, którzy są w potrzebie, by dać im schronienie, pomoc, ale także by obdarzyć ich nadzieją, która pochodzi od Ciebie. Napełnij nas odwagą, by podejmować działania na rzecz bezdomnych, by nie czekać na innych, ale z Twoją pomocą stać się dla nich ostoją i światłem. Boże, widzimy w Twoim słowie, że kto nie ma, temu będzie dodane, a kto ma, temu będzie zabrane. Mateusz 13:12. Panie, pamiętamy, że wszystko, co mamy, pochodzi od Ciebie. Dlatego modlimy się, abyśmy byli hojni w dzieleniu się tym, co posiadamy, abyśmy tak jak Ty nie trzymali niczego tylko dla siebie, ale dzielili się z tymi, którzy nie mają nic. Ty, Panie, nauczyłeś nas, że miłość nie polega na posiadaniu, ale na dawaniu. Dlatego chcemy otworzyć nasze serca na innych, szczególnie na tych, którzy nie mają domu, nie mają schronienia. Panie, modlimy się, abyś otworzył nasze serca na prawdziwą miłość, która nie patrzy na status społeczny, na wygląd zewnętrzny, ale widzi w każdym człowieku Twoje stworzenie. Wiesz, Panie, jak łatwo jest zapomnieć o tych, którzy nie mają głosu, którzy żyją w zapomnieniu. Dlatego błagamy Cię, abyśmy nie byli obojętni, byśmy działali na Twoją chwałę, byśmy dawali pomoc tym, którzy najbardziej jej potrzebują. Chcemy, aby nasze życie było świadectwem Twojej miłości do ludzi, aby nasze czyny były odzwierciedleniem tego, co głosimy. O Panie, modlimy się o to, abyś poruszył serca ludzi, którzy mogą pomóc. Spraw, by w każdej wspólnocie, w każdym mieście, w każdym kraju ludzie zrozumieli, że każdy człowiek zasługuje na szansę. Spraw, aby ci, którzy są w stanie, podjęli działania na rzecz poprawy sytuacji tych, którzy żyją w bezdomności, aby nie pozostawali obojętni na ich los. Pokaż im, jak wielką wartość ma każdy człowiek, który potrzebuje pomocy i jak wielką radość daje pomoc w Twoim imieniu. Boże, wierzymy, że z Twoją pomocą wszystko jest możliwe. Wierzymy, że każdy człowiek, nawet w najcięższej sytuacji, może znaleźć drogę do lepszego życia, do zbawienia. Wierzymy, że Twoje miłosierdzie nie zna granic, a Twoja miłość jest silniejsza od wszelkiej nędzy. Daj tym, którzy nie mają domu, poczucie, że mają dom w Tobie, że zawsze mogą do Ciebie wrócić, niezależnie od tego, jak bardzo od Ciebie odeszli.
Z Twoją pomocą, Panie, każda trudność może zostać przezwyciężona. Daj im nadzieję na lepsze dni, daj im siłę, by przejść przez ciemności i znaleźć światło. I niech każda osoba, która jest w stanie pomóc, niech nigdy nie zapomni, że ich pomoc może uratować życie, że ich dobroć może przynieść zmianę. Amen. Panie Boże, na końcu tej modlitwy, w której wznosimy nasze serca ku Tobie w intencji wszystkich bezdomnych, chcemy złożyć naszą ufność w Twoje ręce. Wierzymy, że tylko Ty masz moc przemieniać życie, odbudowywać nadzieję i przywracać godność. Ty, Panie, jesteś źródłem wszelkiej pociechy i miłosierdzia. Modlimy się, aby każdy bezdomny mógł poczuć Twoją obecność w swoim życiu, by Twoje słowo stało się dla niego światłem w ciemności, które poprowadzi go ku lepszemu życiu. Ty, który nie przyszedłeś, aby sądzić, ale by zbawić, spraw, abyśmy wszyscy zrozumieli, że najważniejszym zadaniem jest kochać naszych bliźnich, szczególnie tych, którzy cierpią. Niech nasza miłość do innych nie będzie tylko słowami, ale niech będzie widoczna w naszych działaniach. Daj nam odwagę i siłę, byśmy stawali się dla tych, którzy są w potrzebie, prawdziwymi świadkami Twojej miłości. Daj nam, Boże, łaskę, abyśmy nie zapominali o tych, którzy są w zapomnieniu, którzy zostali odrzuceni przez społeczeństwo. Panie Jezu, Ty, który przyszedłeś na świat w ubóstwie, wśród ludzi prostych, którzy nie mieli nic, by dać Ci w darze, pokazujesz nam, że nie liczy się to, co posiadamy, ale to, czym dzielimy się z innymi. Ty, który powiedziałeś, że błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie, Mt 5,3, daj nam zrozumieć, że nasza prawdziwa wartość nie polega na tym, co mamy, ale na tym, jak dzielimy się z innymi, jak przyjmujemy ich z miłością i współczuciem. Panie, obdarz nas mądrością, byśmy potrafili działać na rzecz bezdomnych, aby nasze serca były wrażliwe na ich potrzeby. Napełnij nas współczuciem, które sprawia, że nie będziemy przechodzić obojętnie obok cierpienia drugiego człowieka, ale z otwartym sercem podamy pomocną dłoń.
Naucz nas dostrzegać potrzeby, które są ukryte, które nie zawsze są widoczne na pierwszy rzut oka, ale które są najważniejsze. Niech Twoja miłość zstępuje na wszystkich, którzy są w bezdomności. Ty, Panie, znasz ich cierpienie, ich tęsknoty, ich potrzeby. Prosimy Cię, abyś obdarzył ich łaską wytrwałości, by potrafili przejść przez trudne chwile i dostrzegli światełko nadziei, które Ty dla nich przygotowałeś. Pamiętamy, że Ty nigdy nie zostawiasz nas samych. Modlimy się, aby każdy, kto cierpi, poczuł Twoją obecność, by każda osoba, która błądzi, znalazła drogę do Ciebie. Panie, na koniec tej modlitwy chcemy również prosić Cię, abyś obdarzył nas wszystkich prawdziwym duchem wspólnoty. Spraw, abyśmy jako Kościół, jako społeczeństwo byli w stanie wziąć odpowiedzialność za tych, którzy są w potrzebie, abyśmy nie tylko modlili się za nich, ale także działali na rzecz ich dobra. Prosimy Cię, Boże, o to, byśmy potrafili wspólnie budować świat, w którym każdy człowiek będzie miał szansę na lepsze życie. Aby w naszym życiu codziennym było miejsce na miłość, współczucie, pomoc i solidarność. Z całego serca prosimy Cię, Panie, abyś obdarzył nas wszelkimi łaskami, które są potrzebne, byśmy byli prawdziwymi świadkami Twojej miłości. Spraw, abyśmy stawali się tymi, którzy niosą pomoc i nadzieję tam, gdzie jest ona najbardziej potrzebna. Daj nam odwagę, byśmy w imieniu Twoim czynili wszystko, co w naszej mocy, by uczynić ten świat lepszym, pełnym miłości i pokoju. Wszystko to prosimy w imię Twoje, Panie Jezu Chryste. Amen.